Witam wszystkich w podsumowaniu mojego roku 2023. Miłego oglądania. Jaki jest najgorszy biom w Minecraft? Możesz pomyśleć, że to na przykład ciemny las, choć nie zgodzę się z tym, ponieważ moby mogą się tam spawnować nawet w dzień, co w połączeniu z miejscami lekko strasznym klimatem potrafi nawet przestraszyć. A wiem, co mówię, bo zawsze mam rację. Moim zdaniem najgorszym biomem jest sawanna, ponieważ ma brzydką trawę, jest ogromna i ogólnie nudna. Czy wiecie, jaki jest najlepszy mob w Minecraft? Postanowiłem, że to sprawdzę i podzielę ten film na dwie części. Pierwsza będzie o mobach agresywnych, a druga o tych nieatakujących graczy. Zapewne każdy z was już pomyślał o Smoku Kresu lub o Witherze, ale który z nich jest lepszy? Może was to zdziwić, ale Ender Dragon zadaje więcej damage'a, ale za to Wither ma więcej HP. Minecraft codziennie nas oszukuje. Powiedzcie mi, jak to jest, że z jednego bloku powstaje jeden taki mały przycisk? Co się dzieje z resztą bloku? Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, jaki jest najpotężniejszy miecz w Minecraft bez użycia komend? Jeśli tak, to już odpowiadam ci na to pytanie. Przeszukałem cały internet w poszukiwaniu tego miecza. To właśnie ten miecz. Czy wiesz, jaki jest najpotężniejszy enchant na miecz w Minecraft? Przeszukałem cały internet, żeby go znaleźć, a to właśnie on. Granica świata w Minecraft to zdecydowanie jedno z ciekawszych miejsc w tej grze. Jest z nią związane wiele bugów, ale moim ulubionym jest zdecydowanie ten z przechodzeniem przez nią. Co się dzieje z tymi blokami w Minecraft? Wszyscy wiemy, że Minecraft nie należy do gier realistycznych, ale czy ktoś mi wytłumaczy, co się dzieje z tymi blokami przy tworzeniu schodów? Jak pamiętają starsi gracze Minecraft, za schodów po zniszczeniu ich wypadało drewno, ale czemu teraz tak nie jest? Czy wiedziałeś, że zwierzęta w Minecraft zmieniały się na przestrzeni lat? Jednym z takich przykładów może być krowa, która kiedyś w testowej wersji Minecrafta beta miała na sobie napis PCG. Drugim takim mobem jest slime, w którym zmienił się dźwięk. Czemu Minecraft nam to robi? Gram w Minecraft od paru ładnych lat i od zawsze zastanawiam się, czemu to działa w ten sposób. Myślę, że każdy choć raz miał problem ze znalezieniem żelaza na początku rozgrywki. Okazuje się, że jest prosty sposób na znalezienie go. Należy znaleźć dziurę i iść w głąb niej. Zostaw suba. Fakt o Minecraft, o którym prawdopodobnie nie wiedziałeś. Za pomocą tej komendy można przywołać wielkiego zombie. Zostaw suba. To jest najlepszy mod do Minecraft, ale dlaczego? Zmienia on dużo małych rzeczy, ale dzięki niemu możemy przyspieszyć czas, dzięki czemu urozmaicimy sobie grę.
Zostaw suba. Ta funkcja została usunięta z Minecraft i nikt o tym nie wiedział. Mowa tutaj o bąbelkowej kolumnie, która została usunięta w pewnym snapshocie, ale szybko powróciła. Zostaw suba. Najgorszym bossem w Minecraft wcale nie jest Ender Dragon, Wither ani Warden. Okazuje się, że na wersji Bedrock Wither posiada aż 300 serduszek, unikalne ataki i tym podobne. Zostaw suba. Wiele ludzi nie docenia wiaderka z lawą. Jest to jedna z bardziej przydatnych rzeczy w Netherze, a także można nim przepalić aż 100 rzeczy w piecu. Ale niewiele osób wie, jak zrobić nieskończone źródełko z lawą. Zostaw suba. O zastosowaniu tego enchantu wiele osób nie wie. Chodzi tutaj o enchant Frostwalker, który, jak wszyscy dobrze wiemy, zamraża wodę, dzięki czemu możemy po niej chodzić, ale czy wiedziałeś, że dzięki niemu możemy także chodzić po magma bloku bez dostawania obrażeń? Zostaw suba, czy w Voidzie nic nie ma. Ostatnio natknąłem się na film RoxMB, który powiedział, że w aktualizacji 1.6.1 została dodana struktura pod bedrockiem, została ona nazwana Sala Tronowa, a wygląda tak. Zostaw suba. Ten bug w Minecraft jest dziwny, ale bardzo przydatny. Myślę, że każdy z nas kiedykolwiek używał torów, ale niektórzy nie wiedzą, że istnieje tajemniczy sposób średniowiecznych mnichów na szybsze poruszanie się wagoników. To wygląda komicznie, ale działa. Polecam. A i zostaw suba, mordeczko. Z góry dzięki. Minecraft, ale jeśli zobaczę kręcącą się fołkę, to umieram. Dobra, standardowo moim celem jest znalezienie Jak wszyscy wiemy, bieganie nie jest najszybsze w Minecraft. Ale istnieje sposób, żeby szybciej biegać, wystarczy tylko jednocześnie wciskać klawisze A i W lub W i D. Ale co z tego, jak nadal możemy skakać? Zostaw suba. Wszyscy dobrze wiemy, że Minecraft nie jest grą logiczną. Ale to już moim zadaniem przesada. Dlaczego z trzech normalnych bloków robi się pół blok? Gdzie jest cała reszta bloku? Zostaw suba. Wiadomo, że najdłuższy skok, jaki możemy wykonać w Minecraft, to 4 bloki. Ale co jeśli powiem ci, że można skoczyć nawet na 7? Należy jedynie opanować umiejętność szybkiego budowania. Zostaw suba. Minecraft, ale jeśli zobaczę Shreka, film się kończy. Dobra, więc standardowo moim celem jest znalezienie diamentów, może znajdę jakąś wioskę. Zostaw suba. Jaki to ma sens? Jak wiadomo, Minecraft Java i Bedrock różnią się od siebie, ale dlaczego robiąc łódkę w Minecraft Java trzeba dodać do niej łopatę? Ale ja nadal Ostatnio zauważyłem, że w Minecrafcie znajduje się sporo bezużytecznych bloków, na przykład taka terakota. Grając w Minecraft od tylu lat użyłem jej może 2 razy i nigdy nie widziałem, żeby ktoś jej używał. Zostaw suba.
To zdecydowanie jeden z najlepszych itemów w Minecraft. Dzięki niemu można zrobić wiele fajnych dekoracji, a jest nim item frame. Naprawdę przydatny przedmiot przy dekoracjach. Zostaw suba. Jaki jest najgłupszy crafting w Minecraft? Jak pewnie wiecie, w Minecraft Bedrock łódkę robiło się w ten sposób. Ale zanim ktoś powie, że to bardziej realistyczne, to jaki cudem z jednego wiosła robią się dwa? Zostaw suba. Czy ktoś powie mi, do czego jest ten blok? Ostatnio grając w Minecraft, znalazłem blok wodorostów, którym, jak podaje Minecraft Wiki, można jedynie palić w piecu. Kolejne trzy rady dla początkujących w Minecraft. Jeśli włożysz do shulker boxa potkę na odporność na ogień, stanie się ognioodporny. Jeśli uderzysz golema, wypadnie z niego żelazo. Użyj tego zaklęcia na swojej zbroi, aby stała się mocniejsza. To jest najgorsza tektura w Minecraft, a tytuł ten należy do rozdymki. Ogólnie ryby nie mają dobrych tekstur, ale to ja nie wiem. Zostaw suba. Trzy rady dla początkujących w Minecraft. 1. Jeśli znajdziesz się w piramidzie, wykop o ten blok, wtedy spadniesz bezpiecznie do wody. 2. Jeśli weźmiesz pióro do ręki, nie będziesz spadał. 3. Użyj klawisza Q na kaktusie. On ulepszy ci rzecz. Tego środka transportu w Minecraft nikt chyba nie używa. Chodzi mi oczywiście o świnie, no bo kto zamiast dużo szybszego konia wybiera tak powolne zwierzę? Jeśli jesteś nowym graczem Minecraft, musisz to wiedzieć. Jeśli wejdziesz pierwszy raz do Netheru, zobaczysz wiele mobów, których nie znasz. Ale pod żadnym pozorem nie pij tych mobów, nie skończy się to dobrze. Jak przeżyć w podwodnej świątyni? Dla kogoś, kto dopiero zaczyna przygodę z Minecraft, może wydawać się to trudne, ale potrzeba jedynie żelaznego kilofa, wiaderek z mlekiem i dużo drzwi. Zostaw suba. Ten wymiar został chyba zapomniany przez Mojang. Mowa tutaj oczywiście o Endzie, który nie był nigdy aktualizowany. Nether został fajną aktualizację w wersji 1.16. Kiedy będzie aktualizacja Endu? Zostaw suba. Jak przeżyć w Bastionie? Jeśli jesteś nowym graczem, może wydawać się to trudne, ale potrzebujesz mieć złoty hełm i wiaderko z lawą. Większość mobów tam pali się w lawie. Ale nie próbuj tego na blazach. Zostaw suba. Aktualizacja 1.4.3 była najgorszą aktualizacją. Nie zmieniła ona dużo, lecz po jej wprowadzeniu, spadając z wysokości do jednego bloku wody, ginęło się, na szczęście szybko się to zmieniło. Zostaw suba. Jaki jest najdziwniejszy mob w Minecraft? Wszyscy dobrze wiemy, że Minecraft nie jest grą realistyczną, ale niektóre moby to już naprawdę szczyt wszystkiego. Na przykład taki Wither. No, kto jest odpowiedzialny za stworzenie tego czegoś? Ale istnieje jeszcze jeden dziwniejszy mob. Ale zanim powiem ci, co to za mob, daj suba, proszę.
A więc tym mobem jest Vex, kto wymyślił to stworzenie. Fakt o Minecraft, o którym prawdopodobnie nie wiedziałeś. Istnieje strona, która powie ci, jak dokładnie zbudować koło o wybranych przez ciebie wymiarach. Zostaw suba. Jak znaleźć diamenty w Minecraft? Jest wiele sposobów, ale moim zdaniem działa tylko jeden z nich. Należy wkopać się na wysokość 50 i szukać. Zostaw suba. Czy do Minecraft zostanie dodany automatyczny crafting? Pewne konto na Twitterze udostępniło post, na którym było widać taki crafting. Czy to fejkowy przeciek, czy zapowiedź nowości w 1.21. Zostaw suba. To jest najstarsza, a zarazem najdziwniejsza receptura w Minecraft. Polega ona na stworzeniu z jabłka strzały. Ja się pytam, jak to niby działa. Zostaw suba. Czy można zdobyć osiągnięcie Monster Hunter na Smoku Kresu? Okazuje się, że tak, ale trzeba zastosować pewien trik, który pozwoli nam pozyskać Blaze Rody w inny sposób. Zostaw suba. Rewolucyjny blok w snapshocie Minecraft? W najnowszym snapshocie tej pięknej gry dodano automatyczny crafting, w którym można tworzyć przedmioty dopiero po podłączeniu do redstone'a. Ale myślę, że w znacznym stopniu zautomatyzuje to mechanizmy. Zostaw suba. Jaki jest najgroźniejszy mob? Możesz pomyśleć, że to Wither lub coś w tym stylu, ale nie. Żaden z tych mobów nie uderzy nas w trybie pokojowym. Ale jest jeden wyjątek, jest nim lama, która atakując innego moba, może przypadkowo nas uderzyć. Zostaw suba. Nowy sposób na używanie wody w neterze? Będzie to możliwe za sprawą miotanej butelki wody. Zostaw suba. Jest wiele rzeczy w Minecraft, które nie mają sensu, a napędzany wagonik jest zdecydowanie jedną z nich. Przez tyle lat grania w Minecraft użyłem go tylko nagrywając ten film. Zostaw suba. Jaka jest najlepsza broń w Minecraft? Pewnie pomyślisz, że to neteritowy miecz, ale rozczaruję cię. Na wersji Bedrock trójząb jest tak dobry jak wspomniany wcześniej miecz, ale jest łatwiejszy do zdobycia. Zostaw suba. Trzy rady dla początkujących w Minecraft. Moby w nocy nie są szczególnie niebezpieczne, trzeba umieć tylko uciekąć. Nie atakuj golema, źle się to skończy. Jeśli najpierw staniesz w wodzie, możesz wejść bez obawy do lawy. Zostaw suba. Kolejna bezsensowna rzecz w Minecraft. Chodzi mi o kozi róg. Użyłem go tylko raz, kiedy wszedł do gry i nigdy więcej. Na chwilę obecną nie służy on do niczego i po prostu jest. Zostaw suba. Minecraft jest zepsuty. W tej grze jest wiele rzeczy, które nie mają sensu, ale czemu kolorowe owce mają głowę białego koloru? Albo dlaczego czerwony proszek nie łączy się ze sobą, jak on niby przewodzi energię? Zostaw suba. Pewnie nie widziałeś o tym w Minecraft. Myślę, że każdemu zdążyło się dostać obrażenia od TNT, ale okazuje się, że bije ono tylko po nogach, zasłaniają nogi, uchronisz się przed obrażeniami. Zostaw suba. Krzywe rzeczy w Minecraft. Minecraft, pomimo że jest oparty na sześcianach, jest krzywy na każdym kroku. Na przykład taki celownik albo statyw alchemiczny. Kto to robił? Zostaw suba. Pewnie każdemu z was zdarzyła się kiedyś taka sytuacja.
Ale co w niej zrobić? Odpowiedź jest pewnie prostsza niż myślicie, bo należy zrobić wiadro, co najprawdopodobniej uchroni nas przed uderzeniem z impetem w lód. Dzięki temu trikowi twoje pułapki będą lepsze. Na ścianach dziury twojej pułapki należy postawić przyciski. Wtedy złapany gracz nie będzie mógł postawić żadnego bloku, aby się uratować. Zostaw suba. Ten przedmiot w Minecraft jest bardzo dobry, ale zapomniany. Chodzi o łódkę, prawdopodobnie korzystacie z niej do pływania, ale ułatwia ona znacznie także eliminowanie niebezpiecznych mobów. Zostaw suba dla tego kotka. Jak zlootować Jungle Temple? To właściwie bardzo proste i nie trzeba się bawić z żadnymi pułapkami, bo to Minecraft i można tu wszystko niszczyć. Zostaw suba, jeśli ci pomogłem. Ten przedmiot w Minecraft psuje fun z grania. Mowa o elytrze. I choć może się wydawać, że to użyteczny przedmiot, z czym się zgodzę, to przez nią inne środki transportu tracą sens i są częściej używane jako ozdoba niż jak faktyczny środek transportu. Zostaw suba. To nowy najrzadszy blok w Minecraft. Występuje on tylko przez bug świata i na wersji 1.16. Chodzi o spawner ze świnią, to wyjaśnia, dlaczego spawner oryginalnie jest ze świnią. Zostaw suba. W czym Minecraft jest lepszy od Fortnite? Pewnie wiele z was teraz stwierdzi, że to dwie zupełnie inne gry, ale mają ze sobą co najmniej jedną rzecz wspólną. Chodzi o skiny, w Minecrafcie większość jest darmowa, inaczej jest jednak w Fortnite. Ten trik jest nieprzydatny, ale ciekawy. Stawiając dywan w ten sposób zabezpieczymy się przed wizytą niechcianych gości, ponieważ są wysokości dokładnie dwóch bloków. Zostaw suba, czy księżyc jest z sera? Pewnie powiecie, że nie i macie rację, bo jest z różnych pierwiastków, których nazw nie pamiętam. Ale dlaczego wam o tym mówię? Bo w Minecrafcie jest taka fajna mapa z serowym księżycem. Zostaw suba jako prezent, co? Warden chyba jest najbardziej nieopłacalnym bossem. Lód z niego to jakiś żart, a do tego ma dużo HP, odnoszę wrażenie, że ma on za cel wykurzyć nas spod ziemi. Zostaw suba jako prezent, co? Ten blok jest najbardziej hejtowanym blokiem. Chodzi oczywiście o dirt i choć sam uważam, że domki z niego nie są przepiękne, to nadaje się on dobrze na przykład do podbudowywania się. Zostaw suba jako prezent, co? To jest najbardziej upierdliwy mob w Minecraft. Chodzi oczywiście o szkieleta, inne moby biją z bliska i łatwo jest nim uciec, ale on jest inny.
Zostaw suba na prezent, co? O tej funkcji w Minecraft każdy szybko zapomniał. Chodzi o otuszka, który został wprowadzony w wersji 1.19 i jego głównym zadaniem jest przynoszenie nam bloków. Zostaw suba, co? To jedna z bardziej kontrowersyjnych rzeczy w Minecraft. Chodzi tutaj o pole widzenia. Popatrzcie na lewą stronę mojego ekranu, wszyscy wiemy, jak działa to ustawienie. Ale wiele graczy uważa, że to oszukiwanie. Zostaw suba. Rzecz, o której zapomniałeś w Minecraft. A chodzi tutaj o twój pierwszy świat. Twój pies nadal tam czeka. Zostaw suba. Dlaczego nie ma świąt w Minecrafcie? Możecie powiedzieć, że przecież w święta są na przykład specjalne texture packi, ale w Prima Aprilis wyszła nawet oddzielna aktualizacja, a w innych grach są specjalne eventy ma te dni, a w Minecrafcie nic. Zostaw suba jako prezent, co?